Cześć, witajcie. Dziś robimy taką bestię o. Zaraz wam pokażę, co tu się stało. Znaczy nie pokażę wam, co się stało, bo już zostało to rozebrane wszystko. Tutaj jest cały rozrząd rozebrany. Wszystko ciekło. Ciekło tu i ciekło i cały czas był problem z uciekającym olejem. Ktoś tu przede mną robił rozrząd i tak go zrobił, że nie powymieniał uszczelniaczy. Nie powymieniał tego wszystkiego. No i kolega do mnie przyjechał i poprosił, żebym mu to zrobił, także wygląda to tak, że cała płyta jest rozebrana. Oczywiście, <laughs> oczywiście jak przyjechał do mnie bus, to dostałem informację, że cieknie i że został zostawiony u mnie na placu. Nie dostałem informacji, że jest pasek urwany. Jak przy, przestawiłem go, zacząłem to demontować, zrobiłem koło pasowe. No to się okazało, że pasek się urwał i wciągło go pod koło. Także wygląda to tak, że już wam pokazuję. Tu jest pasek, który wciągło pod koło. Wciągło pod koło. O, ten pasek. Ten pasek wciągło. Tu jest uszczelniacz. Uszczelniacz. No, o, się mu utkwiło. Tu jest uszczelniacz. O, taki fajny. Tak go wepchało, że go ząbki zjadły. Tak to wygląda. No i tu ciekło. Ale problem kolejny jest w tej obudowie, która tu jest. Ten otwór, o tutaj, w którym pracuje ten uszczelniacz, ten, okazało się, że jest tak wyjebany, jest tak wyrobiony, nie wiem przez co, prawdopodobnie musiał tu szlifować ten uszczelniacz albo wcześniejszy. Bardzo możliwe, że ten i tymi ząbkami to właśnie o tymi to zrobił, że tu już jest bardzo duża średnica i nie da się dać nowego uszczelniacza. Wkładając nowy uszczelniacz, on wpada w drugą stronę. Także to poszło, to jest do wymiany. I co się okazało? Ta bieżnia, gdzie pracuje uszczelniacz, jest tak zeszlifowana, jest tak zniszczona, że trzeba wymienić też i to koło. Także na tą chwilę przyszły mi nowe części. O, proszę. Tu mam całą obudowę nową, tam mam nowe kółeczko. Tutaj mam zestaw rozrządu z Iny, a tu mam zestaw uszczelek na cały dół silnika, także będziemy to tu wszystko robić. Zostanie to powymieniane. No bo oczywiście tak, tak ciekło z tego uszczelniacza, z tego tu pośredniego, że cały pasek jest w oleju tutaj. To wszystko pływa, jest mokrzutkie. Kółka. Patrzcie się, jakie są, jakie one są tłuste. Całe są zlane, także to jest wszystko do wywalenia. Niestety nic z tego nie ma. Ja tego nie będę czyścił, pasek i tak jest do wymiany, bo jest tłusty.
Wymienimy cały nowy rozrząd, założymy, wszystko poskładamy i powinno być gitarka. Ale pojeżdżę sobie nim kilka dni, zobaczę, czy gdzieś jeszcze nie cieknie, bo wszystko jest tak z-, uwalone z oleju, tak zawalone, jak widzicie tu wszędzie. Wszędzie się aż tam lał ten olej, no nie? Także to wszystko jest tak uwalone, że boję się, że nie tylko to pomoże. Że od razu będzie trzeba robić michę i jeszcze Bóg wie co jeszcze. Z góry też gdzieś może się lać, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że to będzie furgać. Cześć, do usłyszenia.